Najjaśniejszemu i najpotężniejszemu monarsze Janowi III, z Bożej łaski królowi polskiemu, wielkiemu księciu litewskiemu, ruskiemu, pruskiemu, mazowieckiemu, żmudzkiemu, kijowskiemu, wołyńskiemu, podolskiemu, podlaskiemu, inflanckiemu, smoleńskiemu, siewierskiemu, czernichowskiemu, etc. Panu memu miłościwemu. Nie nowina ptactwu pod skrzydła orle, jako zgodnie z ich naturą do króla zlatywać. I moja też, o boskiej cudownych matki dziełach praca, tymże idąc torem do waszej królewskiej mości, jako do swego wrodzonego odlatuje pana. Aby nie tak ja, który ponad wiernego poddaństwa mego pod orlemi skrzydłami waszej królewskiej mości w koronie polskiej rządzącego przespiecznie odpoczywa. Jako sam ten święty Feniks, po trzecie na świat wylatujący, pod tarczą waszej królewskiej mości orła, sławnemi dzieły swemi chwalebnie się zagnieżdża. Zdarzyłoby to łaskawe niebo, aby Najświętsza Panna i Matka, jako przy różnych w Polsce obrazach, tak i przy chełmskim Feniksie, chwalebnie rezydująca do pożądanych zwycięstw w tak dziwnych korony polskiej labiryntach, waszej królewskiej mości nicią była Ariadny, w tak ciężkich i ciemnych Rzeczpospolitej nawałnościach i światłą była przyjaciółką. Była przebłogosławiona Panna przy świętym chełmskim Feniksie, najjaśniejszemu monarsze polskiemu Janowi Kazimierzowi, wielką pod Beresteczkiem przyczyną triumfu. I trzechkroć 100 000 Tatarom, część znacznie natraciła, części sromotnie uciekać przymusiła. A mnogich ich wodzów z niezliczoną na tychże beresteckich polach zgrają, prawie zgładzoną, w niewolę przyprowadziła. Jako się to niżej w samej obszernie historii opisuje. A że też wasza królewska mość ku Matce Boskiej żarliwie swoją oświadczać raczysz dewocję, kiedy jej obraz święty z ostrowieńskiego konwentu Patrum Predicatorum przy boku swoim pańskim mając, codzienną obserwujesz wenerację. Kiedy innym w Polsce pocieszycielki świata całego obrazom pobożne wyrządzasz czołobitności, kiedy prześwietnemu na Światłej Górze Częstochowskiej obrazowi wiecznie bogatej i wielkiej lampie polskiej zapaliwszy światło pobożności, swoją też ów uhonorowałeś prezencją. Tedy tusze, że waszej królewskiej mości do świętych Bogarodzicielki w Polsce obrazów żarliwa dewocja chwalebną nad strasznym świata wszystkiego olbrzymem przyniesie wiktorię.
Przyniosła ją takowa dewocja niegdy Filipikowi, hetmanowi cesarza Maurycjusza nad Persy, do obrazu zbawicielowego nie ręką czynionego nabożnemu. Przyniosła podobna dewocja Herakliuszowi, cesarzowi i bratu jego Teodorowi, Chrystusa i matki jego obrazy na wojnie noszącym, a przez 7 lat z Persy wojującym nad Korsoesem, perskim królem, wielorakie triumfy. Przyniosła taż dewocja Janowi Komenowi, cesarzowi carogrodzkiemu nad Tatarami u Dunaju niewypowiedziane zwycięstwo, który po tym obraz Najświętszy Matki na złotym wozie, kamieńmi drogiemi ozdobionym, końmi białymi, z krewnymi swojemi i najwyższymi senatorami, po drogach w mieście drogiemi kobiercami usłanych, sam przed nim z krzyżem pieszo idąc do świętej Sofii w Konstantynopolu wprowadzał. Przyniosła takaż dewocja w murzyńskim państwie Lusitanom, 301 królikowi murzyńskiemu, Bante Pawłowi katolikowi we 30 000, przy obrazie tejże matki pod hasłem Maria Victrix nad 12-kroć 100 000 pogan i murzyńskich Turków przedziwną wiktorię. Przyniosła na ostatek takoważ ku Matce Bożej pobożność Ferdynandowi Wtóremu, cesarzowi naszego wieku, pod hasłem Święta Maria i chorągwią Maksymiliana książęcia bawarskiego, na której obraz był Najświętszej Bogarodzicielki, pod Pragą w Czechach nad Fryderykiem Palatinem z Renii, królestwo czeskie sobie zabierającym, wielką zwycięską pociechę. Takowe to najwyższy monarcha w ręce ziemskich monarchów do obrazów swoich i matki jego nabożnym przeciw nieprzyjaciołom wiary świętej podaje tryumfy. Do której nadziei niemałą mi jest pobudką waszej królewskiej mości żarliwość, aby niezgodny z wiarą świętą katolicką ruski naród do świętej prowadzić Unii. Wyświadczyło tę żarliwość 100 i więcej listów i uniwersałów do jaśnie wielmożnych komisarzów, do unitów i nieunitów na kolokwium lubelskie, nocturna ad lumina, ręką pańską waszej królewskiej mości podpisanych i z koronną pieczęcią wydanych. Fundować raczysz wasza królewska mość religię grecką po świecie rozlaną, kiedy Rusi do jednomyślnego w wierze świętej zjednoczenia rękę podajesz, a do posłuszeństwa dla rzymskiego najwyższego pasterza i wikariusza świętego Piotra, a przeto do zbawienia wiecznego prowadzisz.
Odnawiać raczysz wasza królewska mość jako król i pasterz religię grecką, kiedy w niej poddane owieczki swoje do unii ze świętym Kościołem Rzymskim prowadzisz. Stwierdza to świątobliwie Urbana VIII, następcy książęcia apostolskiego Orakulum, który niegdy naszych pasterzów antecesorom mówił: O moi Rusini, przez was mam nadzieję nawrócić wschód. Pod opieką Matki Bożej, którą zaś religia grecka niezjednoczona, a przez disunię wielce zrujnowana, w modłach jednak swoich i pieniach cerkiewnych zawsze szanowała i szanuje tak dalece, że się religia grecka Najświętszej Panny religią wybornie nazwać może. Za czym nikt inny po Bogu serca waszej królewskiej mości nie zagrzał, tylko ta królowa świata, pasterzów i owieczek Chrystusowych mistrzyni, której raczysz obrazy intimie uwerować, abyś za jej nieustannymi przed majestatem boskim modłami naród nasz rozerwany, a za powodem jego i wszystkie narody wiary świętej katolickiej murem odnowienia obediencji Kościołowi Bożemu obtoczył i od drapieżnych wilków jako wnętrznych, jak i zewnętrznych ochronił. Za co pewnie herbownej waszej królewskiej mości tarczy złotej wszyscy Kościoła Świętego jedność i dusz ludzkich zbawienie miłujący, nie co rok, ale co dzień, co godzina dedykować i pokorne modły za waszą królewską mość do niebieskiego Kapitolum wnosić będą. Abyś, Panie nasz miłościwy, tarczą swoją wszystkich poddanych swoich zastawiając, złote szczęście, złotą sławę, złote czasy ojczyźnie miłej, domowi swojemu, Kościołowi świętemu rzymskiemu, tak i greckiemu przynieść, uczynić i wprowadzić raczył. Za pomocą na koniec przebłogosławionej Panny, Matki i Najwyższej Mistrzyni, jako orła boskiego wielkich skrzydeł, wielkich protekcji i wszędzie władzę swoją rozciągającego, sił pełnego i municji wojennych, abyś wasza królewska mość przyszedł do Libanu, w kraje one wschodnie, wysokiemi ozdobione państwy i w dostatki bogate, i odjął nieprzyjaciołom Krzyża Świętego pień cedrowy i wszystko, co nam jest najmilszego. Odjął miejsce, gdzie sam Zbawiciel nasz dał nam zbawienie. Tak z serca życzę jako waszej królewskiej mości Pana mego miłościwego, wierny poddany i bogomodlca ustawiczny. Jakub Susza, biskup chełmski i bełski, żydyczyński archimandryta.